Kolejny etap naszej wędzarki już powstaje i coś nowego się wyłania. Dach obity gontem. Wiecie co? Kupiliśmy jeden jakby arkusz gontu i tam jedną paczkę, <laughs> jedną paczkę gontu i tam ogólnie powinno wystarczyć.
Jedną paczkę.
Ale wiecie, ile zabrakło? Trzech płatów. Musieliśmy dokupić jeszcze jeden, tak więc no niestety, niestety e, trzeba było, ale daszek fajnie wygląda. Tu z tyłu jeszcze tak możecie na szybko zobaczyć. Już tutaj jest nabita taka wiatrownica, takie wykończenie, muszę je tylko przedłużyć do dołu. No spoko to będzie wyglądało, tak mi się wydaje, tak więc e, dobrze, żeśmy z tego wybrnęli. Tutaj te deski okapowe też cięte, wiecie, jak ja miał wszystkie pierdółki kupować, e, deski, deseczki jakieś wykończeniowe, to byśmy poszli z dymem, dlatego wykorzystuję to, co jest i, i też chyba dobrze wygląda. <clears throat> Chodźcie, zobaczcie tu, co tu się zadziało, bo tutaj mamy zrobione już drzwiczki. O, tak jak mówiłem, drzwiczki będą dwustronne. Tak więc, no, tak się otwierają, wstępnie zamykają. O, widzicie? I one powstały z Kontrłaty, nie, z łaty. Z łaty od majstra z dachu, bo tych kantówek cztery i pół na cztery i pół to już nam zabrakło. Znaczy mam je jeszcze, tylko że <clears throat> zostały mi najbardziej zwichrowane. A drzwi fajnie by było, żeby ta kantówka jednak była prosta, żeby ich nie wykręcało. Dlatego wziąłem od majstra po prostu dwie łaty, pociąłem. No widzicie, że tutaj też jest to wszystko robione na, na tym, żeby jak najmniej odpadów było. <clears throat> Ale wygląda to następująco. O, nawet są w miarę równe, tu trochę prężę od spodu. Musi się to wyrobić, ale ja ogólnie to sobie tak pomyślałem, że tutaj zrobię sobie taki haczyk do zamykania i tutaj sobie zrobię taki haczyk do zamykania, żeby to sobie docisnąć na czas wędzenia, a to się pewnie po zimie e, powinno ułożyć, a jak nie, to już tak zostanie. To jest na razie roboczo włożone, bo tutaj musimy też dać taką listwę, która będzie na równo i wymyśliliśmy to w ten sposób, zależało nam na tym, żeby te nasze wrota otwierały się tak, żeby tutaj po prostu po długości całej kij zrobić, e, wsadzić. No i się udało, dzięki temu, że wzięliśmy właśnie takie zawiasy. One były zamówione przez internet, dlatego nie były aż takie drogie, jakbyśmy je wzięli tutaj na miejscu. E, natomiast kurczę,
osiemdziesiąt osiem złotych, ale jeszcze ze skobelkiem i...
osiemdziesiąt osiem złotych, ale mamy jeszcze skobelek do zamykania. Tak więc ładnie wyglądają. I ogólnie idea jest taka, że całe drzwi tutaj są docięte na równo w otwór, natomiast góra i dół, tutaj jedną, jedną otworzymy, tu będziecie widzieć. O, chodźcie tutaj, zobaczcie, natomiast góra i dół jest tak zrobiona, że jest trochę dłuższa. Właśnie to jest tak zrobione, żeby to się zapierało o, o ten element. No, poczekajcie, to wam otworzę, bo tutaj będzie chyba lepiej widać. Także tu dostanie jeszcze dokręcona ta deska. O, i ona się po prostu zamknie, zamknie się o to, nie? Na razie je tak prowizorycznie e, przybiliśmy. No i e, kolejna część, jaką będziemy robić, to teraz te drzwiczki oczywiście też sobie e, ocieplimy, no bo mamy tą wełnę. No i tutaj sobie wybijemy jeszcze deską. Tak samo jak od frontu, tylko że już na równo. E, Przez co będą cholernie ciężkie, ale zawiasy są bardzo dobre, tak więc wiecie, lepiej się dociśnie. No i mam nadzieję, że podczas wędzenia będzie to wszystko w miarę fajnie szczelne. I tutaj jeszcze dam sobie po prostu taki płaskownik wykończeniowy. Myślałem, żeby tu coś dać, ale wydaje mi się, że chyba nie ma sensu. Naprawdę to jest i tak tylko wędzarka, chociaż przyznajcie, że chyba już na wstęp nie, to wygląda nawet, nawet ładnie. Także idziemy wybijać drzwi.
Moi drodzy, dotarliśmy do końca dzisiejszego odcinka, tak więc można powiedzieć, że wędzarnia została ukończona. Co prawda w dziewięćdziesięciu pięciu procentach, bo jeszcze parę rzeczy jest do zrobienia, ale sądzę, żeby nie przedłużać tego materiału, żebyście widzieli, jak to wyglądało, to już jakby ten cały końcowy efekt pokażemy w filmie o kosztach, bo na pewno będą Was interesowały, ile taka wędzarnia nas finalnie kosztowała. To wtedy podokańczamy sobie na przykład takie elementy jak narożniki, których tutaj brakuje. Muszę ten deflektor zrobić,
Pomalować na drugi raz.
pomalować na drugi raz, bo widzicie, że wędzarnia została w innym kolorze z-, zmieniona. Tak więc słuchajcie, co my tutaj mamy? Drzwi do wędzarni wjechały, dwuskrzydłowe, tak jak powiedziałem, one nam się otwierają w ten sposób. Przepraszam, bo tutaj akurat z tyłu się beton wylewa, więc może być trochę głośno, ale one się otwierają w taki sposób, żeby te kije bez żadnego problemu nam tutaj się mieściły. I wędzarnia, proszę bardzo, wygląda w ten sposób, czyli pierwsze stanowisko wędzarnicze nad sufitem, Później około czterdzieści pięć centymetrów przerwy na drugie stanowisko wędzarnicze. Tutaj jest trzecie stanowisko wędzarnicze, natomiast to wędzarnicze stanowisko jest na wędzenie ziół albo papryk, bo na razie tak roboczo wykorzystam grilla po prostu od naszego paleniska. Tutaj na tej poprzeczce tu będzie jeszcze założona taka deseczka w poprzek, żeby mogło to stanąć i tutaj będziemy wędzić nasze papryki jalapeno na tak zwane chipotle, a później jakieś zioła, pomidory można tu suszyć, no dużo rzeczy można e, robić. Wstępnie zakupiłem też kije wędzarnicze, to tak naprawdę jest szczotka od kija z Eksiona za siedem złotych sztuka, metr dwadzieścia, tak więc no da radę to troszeczkę taniej zrobić. Zobaczcie, drzwi są na y, takim patencie zrobionym, żeby nam się tutaj to domykało, bo wiadomo, to jest drewno i to, wiecie, będzie pracować, a jeśli chcemy, żeby to było w miarę tutaj zamknięte, to zobaczcie, te, to jest już tutaj za, założone, się nie e, zamyka, znaczy nie otwiera. Tutaj drugą rzecz sobie zamykamy i tu mamy wichajster, który nam to dociąga, przez to drzwi są szczelnie zrobione. E, przód wykończony, e, znaczy dach jest zrobiony w goncie, przód wykończony e, listwą. Myślę, że to wygląda dosyć spoko. Natomiast od tyłu, tak jak powiedziałem, tutaj nie ma żadnych otworów bocznych. Tutaj dym ulatnia się przez komin i to jest komin e, F I sto sześćdziesiąt, to jest z kwasu zrobione. E, tak więc, e, tak więc to jest zrobione, e, wykorzystany czopuch od Ekogroszku e, i myślę, że będzie się to fajnie sprawować. E, oczywiście klapa, już Wam pokazuję, klapa się otwiera, dlatego postanowiłem, że ona ma się otwierać do boku, żeby nie otwierała się na komin. Tak więc zobaczcie, ja podnoszę klapę i nic się nie dzieje, no bo komin jest z boku. Natomiast, żeby było jeszcze wygodniej, to tutaj zostaną założone siłowniki od klapy samochodowej. Mam takie akurat na zbyciu, bo służyły nam do otwierania wiaty na śmieci i są, więc je wykorzystam. Tak więc w filmie z kosztami zobaczycie, jak już finalnie to wszystko będzie wyglądało. Idziemy do przodu. Tak więc, jak widzicie, tutaj musimy jeszcze posprzątać palenisko, przygotować do pierwszego tutaj wędzenia. Deflektorek na razie będzie powieszony, no tak roboczo na pręcie, ale sądzę, że też się, e, z, też się sprawdzi. Oczywiście deflektor, żeby tutaj e, nam e, tusz, który kapie, nie spadał tam do dołu. No i sądzę, że cała wędzarnia powinna działać. No ale jak to e, będzie, no to sprawdzimy na pierwszym wędzeniu, na które Was oczywiście serdecznie zapraszam, a zaraz po filmie z wędzenia zrobimy sobie podsumowanie kosztów, zobaczymy, ile coś takiego kosztuje.
chcąc to sobie w własnym zakresie zrobić. No i czy przede wszystkim ma to sens wydawać tyle pieniędzy i czy taka wędzarnia po prostu będzie dobrze wędzić. Tak więc trzymajcie kciuki, piszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie. No i co, życzę powodzenia na wędzeniu.